A dzisiaj zobaczcie, jesteśmy w Mysłowicach na wystawie. No nietypowej. Zaraz zobaczycie. Wchodzimy. Eee, tak, wystawa pożarnictwa? Hmm, czyżby? Co to wystawa pożarnictwa, Artur? O. Czyżby dzisiaj nie tematy kolejowe? No. Zaraz się przekonamy. Zaraz się przekonamy, wystawa kolejowa czy nie? Czy Straży Pożarnej? No więc jak tutaj Tomek nam powiedział, jesteśmy chyba w największym muzeum pożarnictwa w Europie. Ale jak się domyślacie, naszym celem nie jest zwiedzanie Muzeum Pożarnictwa. Oczywiście popatrzymy na nie. Zobaczcie, ile eksponatów. My zmierzamy zupełnie gdzie indziej. My zmierzamy tu. Muzeum Miasta Mysłowice. W dużym budynku Muzeum Straży Pożarnej. Wchodzimy.
Czy ja wam wyprowadzę?
No i tutaj zaczynamy historię.
No. I taki książka jest czyli jedzie zjazd. Zapraszam.
O, dzisiaj będzie oprowadzał nas sam gospodarz.
Może zaczniemy od tutaj, nie? A skończymy na tej, co? Tak. Może być. Gablota poświęcona moim, z, z tymi, co podróżowałem, znanymi osobami. Daniec, Kalisz, Kobuszewski, Gajos, Zanussi, Buzek, Lech Wałęsa. No i wpisy do książki.
Takie mieli mundurki, kurczę.
Ja, zobacz, guziki mają takie jak niemieckie z, z wojny groszkowe.
No właśnie widzę. Nie, tak, tak, tak. Nie, nie widziałem ich munduru. W ogóle są, krój munduru też jest taki z tymi kieszeniami, mankiety takie były przyciskami.
Niezmiennie od dziewięćdziesiątego czwartego roku, jak się przyjąłem. I mundur świętej pamięci przewodniczącego Janka Lalika.
A, to masz...
Razowy.
To są bilety z całej, z całego świata.
Tak, tak, tak.
Razowy bezpłatny bilet.
No i, i, i fipki, fipki też są tu. Fipki to fipki są podstawa.
Pipki są, no, no nie, orzeł też powstał.
Polski, to jest cenzura.
<laughs>